To jest mój synek Robin May, który akurat śpi. Zależało mi na tym, żeby imię było niekoniecznie popularne, ale też żeby to nie było imię udziwnione typu tam Brian czy też Kevin. Natomiast Robin wydawało mi się, że jest imieniem rzadko spotykanym, natomiast takim normalnym, normalnie brzmiącym Robin, Robinek, ja mówię do niego Robinek. Sporo może gwiazd nie jest o imieniu Robin, ale ostatnio faktycznie tak piosenkarz o imieniu Robin robi karierę. Nie, nie było żadnej inspiracji. Przejrzałam cały kalendarz z imionami i akurat tego imienia nie było, więc to mi się spodobało. O trzysta sześćdziesiąt stopni zmieniło się moje życie, kiedy pojawiło się dziecko. Ale ponieważ było to dziecko planowane, zaplanowane i chciane, to nie wywróciło to na tyle mojego życia, że jestem niezadowolona, nieszczęśliwa, że muszę z nim siedzieć w domu, wręcz przeciwnie. Zrobiłam się taką kurą domową i nawet kiedy mi mówią: idź, przejdź się, idź do sklepu, na zakupy, poszalej, odpocznij, odciągnij sobie mleko do butelki, jakoś tam go nakarmimy, czy tam babcia, czy tata tak mówią, natomiast ja mówię, nie będę nigdzie biegała, ja chcę być przy nim, chcę, chcę po prostu, żeby miał e, cały czas kontakt ze mną, bo też wiadomo, że dziecko wyczuwa, czy matka jest przy nim, czy nie, zwłaszcza takie malutkie, cały czas potrzebuje jednak obecności matki. No teraz ma dwa i pół miesiąca, więc jeszcze jest maleństwo. Można z nim się już porozumieć, e, komunikuje, jeżeli czegoś chce, potrafi się uśmiechać, odpowiadać na e, pytania gugu, gege i innego typu takie zwroty. Jest upierdliwy, męczący, wiadomo, jak każde dziecko. Były momenty bardzo trudne, były momenty, kiedy, kiedy nie, nie wiedziałam, czy to jest moja wina, czy też on coś źle robi. W każdym razie nie chciał ssać piersi, był bardzo głodny i nie było wiadomo, co z tym zrobić. No ale na szczęście przyszła pani od laktacji i pomogła. Generalnie jest bardzo grzecznym, spokojnym dzieckiem. Właściwie teraz przez to, że się pojawił Robin na świecie, to jest on takim oczkiem moim w głowie i nawet nie potrafiłabym dwóch rzeczy robić naraz. Wydaje mi się, że coś byłoby kosztem czegoś, dlatego też nie myślę w ogóle na razie o, o tym, żeby nagrywać nowe piosenki, nowe płyty. Bardziej myślę o tym, żeby skupić się <laughs> właśnie na nim. E, Przyjdzie czas na to, żeby nagrać nową płytę jak najbardziej. Na razie płyta, którą nagrałam przed porodem, jest dostępna, można jej posłuchać w internecie, jest to płyta Deszczowa Przystań. Myślę, że wystarczy na jakiś czas tym, którzy chcą faktycznie z moją muzyką poobcować. A nowa płyta, jeżeli będzie, to zdecydowanie będzie inna. Jestem już tego pewna, bo ja się całkowicie zmieniłam przy dziecku.